Siemanko, witajcie w zupełnie nowej serii na naszym kanale, a jest nią Zagrajmy w World of Tanks. Jak widać, akurat moje konto jest bardzo początkujące, ale za to zaraz wam tutaj pokażę konto Sprite'a. O, proszę zobaczyć, dorobek już dosyć spory. Tak, przejedziemy jedną jakąś bitwę. Mam nadzieję, że będzie dosyć prosta, łatwa, żeby coś się działo. Dawaj, klikaj, gotowy.
Bitwa. Dobra.
No, w końcu nam się trafiła porządna bitwa. Zawsze trafialiśmy do jakichś piątek, szóstek.
Nie mogliśmy trafiać do szóstek. <laughs>
Były dobre, cicho tam.
Nie, bo teraz już w tym update'zie zmienili na to, że dwa tiery max różnicy. Ciekawe, co nie?
No. No, może teraz coś ugramy.
Dobra, to jedziemy tam w miasto. Pokażę ci gdzie. To idź prosto przed siebie i tam wjedź na tą uliczkę i dopiero wtedy. O nie! Nie, to głupia bitwa spotkaniowa, ja tego nie lubię.
Gdzie mam jechać, bo zapomniałem?
Dobra, to ja. Czekaj, ja podjadę do ciebie. Oczywiście już ktoś swojego walnął. Fajnie. Dobra, chodź, chodź, jedź, jedź. Bo zaś w ciebie zaczną walić swoi. Jakiś Hodgkin zasrany wali. Nie możesz przez to przejechać.
O Jezu, nie zauważyłem, bo patrzyłem w dół.
No, poczekam na ciebie. No i chodź.
Łe, T46.
Jezu, to jest gówno rozwalić. No ja, szkoda, że ale trafiłem chociaż.
Ja nawet nie zdążyłem przycelować.
Trudno. O, w miasto idę. Przejmę.
Troszeczkę mało FPS-ów mam, jak nagrywam frapsem niestety. W granicach 16-20.
No.
PZ3.
Widzę, widzę. A, on jedzie na bazę. Nie chce mi się nawet. Kurde, kapują już. Znaczy, fakt, że nasi, ale... Może podjedzie do PZ3A.
W ogóle nie. Ktoś powinien zaraz podjechać tutaj, jak my przejmujemy.
Może chcę chociaż coś uszkodzić. Jadę na hama.
Dobra, właśnie, nie będę kapował, bez sensu. O, M2 mt jedzie.
O, ty mendo.
176. Powinien mieć go na shota.
Wow. Co żeś tak dostał? Aj, prawie ci zabrałem.
Mi tu nie dobijaj, ziomek. Ej, no nie opłaca się przejmować, jak wygrywamy, co nie? Ale
Nie wygrywamy.
no remis, Jezu, ale jedziemy ich i tak. Zjedź z tego, bo przejmiemy. No będzie koniec rundy, jak przejmiemy.
A, zniszczone.
Zjedź, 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 szybko. A, to mało i tak przejmiesz. No szkoda, że nasz team nie pozwoli nam na więcej fragów, bo przejmują. Ale może jeszcze coś ugram. Aj, aj. Pomóż. A.
Jadę, jadę, jadę. No i tak już nic się nie ten. To już lepiej się cofnij. Wow.
Ma gąski wystawione.
Pa.
No patrz, nasz team nam nie pozwoli. No ale...
Troszeczkę krótka ta bitwa była. Ale zobaczymy, jak się przyjmie ten filmik.
No, jak będzie nawet fajny, będzie się wam podobał, to będzie więcej.
No, nagrałem oczywiście więcej. No, także do usłyszenia w następnych odcinkach.
Cześć.
Cześć.